¿Qué día es hoy?
Eh, hoy... ¡Oh! <laughs> Hoy es viernes.
El vier- sí, viernes.
El viernes.
Hoy es viernes, el siedemnasty, szesnasty.
Hoy es viernes dieciséis de octubre
Muy bien. De.
de dos mil veinte.
Vale, ¿qué hacemos hoy?
Eh, ¿bebemos café?
Sí, tenemos, hace muy buen tiempo hoy.
<laughs> Sí.
Hace sol.
No, hace nublado.
Está nublado, el cielo está nublado, no pasa nada. ¿Qué aquí tenemos?
Eh, ¿café con leche?
Café. Estamos en España, ¿sí?
Sí.
Vale, café con leche y además eh, un, un donut.
Y crepe. <laughs> Donut.
Pero eh, nosotros tenemos diferente. Crepel es donut. ¿Y qué estudiamos?
Estudiamos grande gramática.
Pero esta gramática es más pequeña que la mía, voy a mirarlo.
No sé por qué.
Eh, ¿qué, qué repasamos hoy? ¿Qué parte?
Eh, repasamos pronunciaciones.
Eh, son los complementos directos e indirectos.
Pronombres, oh, pronombres, sí.
Ah, pronombres también. Ok, pero lo más importante, todo el mundo tiene problemas con eh, complemento directo e indirecto, ¿sí? Ok, ja sobie kupuję.
Eh, yo compro.
Ja sobie, komu, czemu, e, me, tobie kupuję.
Ah, me compro. Eh, te compro.
I teraz uwaga, komu, czemu, czyli muy bien, super.
Le compro. <laughs>
E, Nam kupuję kawę.
Eh, nos compro.
Un café. Wam kupuję.
Os compro.
I teraz znowu trzeba się skupić.
Les compro. <laughs>
Les compro. Ją kupuję, tą, tylko to jest kawa, to jest N, niestety, el café. Czyli będzie tak. Yy, czyli ja siebie kupuję. Trochę bez sensu, ale musimy to poćwiczyć. To jest complemento directo, czyli to bliższe. Kogo co się kupuje? Jestem w jakiejś grze na przykład i się kupiłam swoją postać, czyli me,
Eh,
me compro.
me compro, sí.
Super, głośno, śmiało. Ciebie kupuję.
Te compro.
Czyli tak samo jest jak complemento directo, indirecto, jest me te, nie ma problemu. Nos, os, nie ma problemu. Problem jest przy trzeciej osobie, dlatego to ćwiczymy. Czyli ją kupuję. Kogo, co? To jest kawa, czyli on.
Eh, lo compro.
Super, lo compro.
<laughs>
Ją kupuję. A, albo kupuję ten samochód. Powiedz. Lo.
Eh, lo compro.
Lo compro, głośno, śmiało. A ją na przykład, co może być i ona? Dom, la casa będzie. Jak powiesz, dom kupuję, kogo, co?
La compro.
La compro. Czyli ta zasada kogo, co, to o nie do końca się sprawdza, ale byś pamiętała, że lo to jest facet, la kobieta. I wtedy mówimy lo, la.
Sí. Lola.
Kogo, co. Komu, czemu kupuję coś?
Komu czemu le compro?
Tak, tobie kupuję. Te compro un flor. ¿Sí?
Te compro.
Okej. A kiedy są podwójne? Czyli komuś kupujesz coś. Tobie, jemu kupuję to. Komu, czemu?
Eh, le, jemu te?
Tak, jemu, o jemu kupujemy. Komu, czemu?
Telecom.
Le, le compro, a jemu to kupuję? Jemu, jemu kupujemy to.
Eh,
Le, kogo, co?
Tam się zmieniało na se.
Później, najpierw powiedzmy teoretycznie le i jemu, nagrywamy go, le, to kupuję.
Później eh, le lo compro.
Le lo compro, ale brzmi to bez sensu, dlatego musimy zamienić le na, czyli wyjdzie se.
Se. Se lo compro.
Pięknie. To jest trudne dla wszystkich uczniów, kochani, i ja wiem dobrze, że to jest dla was trudne, dlatego musimy ćwiczyć.
Madre.
Jej to kupuje, le lo compro, lo compro, ten kupuje ten samochód, la compro, kupuje ten dom, la casa. A jej to kupuje, będzie se lo compro. I polecam piosenkę Enrique Iglesiasa, Dímelo, powiedz mi to. I zawsze na początku jest komu, czemu, powiedz dime, a potem jest kogo, co to kupuje. Complementos directos Anią. Dziękuję bardzo, Aniu.
Adios.
Adios. Pozdrawiamy uczniów, którzy też się z tym męczą, tak? To działamy z książeczką. Ciao.